Dzień dobry, zapraszam na mistyczną wibrację dnia dwunastego listopada. Dzisiejsza data niesie ze sobą wibrację liczby pięć, energię wolności, zmian i ruchu. To dzień, w którym wszechświat zaprasza Cię do otwarcia skrzydeł i zaufania nowym kierunkom. Piątka to żywioł powietrza, niesie lekkość, spontaniczność i odwagę, by wyjść poza znane schematy. Dziś wszystko, co stagnacyjne, zaczyna się poruszać. Możesz poczuć przypływ inspiracji, chęć podróży, rozmów, poznawania nowych ludzi. To wibracja odkrywania zarówno świata, jak i siebie. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, gdzie moja dusza pragnie dziś być naprawdę wolna. Wibracja piątki przypomina, zmiana jest błogosławieństwem, nie zagrożeniem. Zaufaj rytmowi życia, bo ono zawsze prowadzi cię tam, gdzie czeka rozwój i magia.